Cześć, dzisiaj będziemy malować sufit. Jak wiadomo, jest to chyba najgorsza powierzchnia do malowania z racji na swoje gabaryty oraz na to, że zazwyczaj patrzymy spod takiego dość ostrego kąta. No i do tego jeszcze duże okna, okna balkonowe. No wiadomo, sprawiają to, że uwydatniają tak jakby wszystkie tego niedoskonałości. Jak wiadomo, na całość sukcesu zazwyczaj wpływają różne takie składowe, typu dobre narzędzia, dobra farba, dobre przygotowanie podłoża, dobra technika malowania, dobre warunki, które musimy spełnić podczas malowania oraz podczas czasu schnięcia już później farby. Ja to wszystko postaram się pokazać, jak robię to ja na produktach amerykańskich, typu narzędzia Woostera, farby Majica. No i będzie można zobaczyć, jak to wygląda. A propos warunków, to w chwili obecnej mamy 20 stopni, 20, 21 stopni ciepła, 34% wilgoci. Jak wiadomo, im większa wilgotność będzie zastosowana, tym damy więcej czasu takiego otwartego dla farby. Dlatego na pewno to, co zrobię, najtańszym, najprostszym sposobem, wezmę czajnik, podgotuję wodę, podniosę sobie wilgotność, tak podejrzewam, że 50-60%, myślę, że tyle będzie ok. Sufit nie jest duży, to jest zaledwie 16 metrów kwadratowych może tego sufitu będzie. Sufit mam już przygotowany, nałożony jest ogólnie na niego masa Proforma Ultra Light. To było wszystko zagruntowane primerem 8780 z Majica i na to będziemy rzucać farbę Professionala 8500 High Hiding White. Jest to farba od razu z primerem, dlatego tak na dobrą sprawę to, co mógłbym zrobić, to nie dawać primera, tylko dać od razu na dwie warstwy tą farbę i miałbym tak jakby już temat też załatwiony. No, natomiast wiadomo, zazwyczaj ściany wszystkie lecimy podkładem, dlatego że będziemy stosować farby tutaj zmywalne, szorowalne, serię Pride oraz Kit Proof. Dlatego też sufit poleciał, jak to się mówi, z automatu. No, na pewno jeszcze to, co będzie trzeba zrobić przed całym malowaniem, no to tak, zabezpieczymy podłogi, usuniemy wszystkie przeszkadzajki, które są, tak, czyli jakieś niepotrzebne narzędzia walające się i tego typu rzeczy. Podniesienie właśnie tej wilgoci na pewno. No i to chyba tyle. Przygotujemy sobie narzędzia, przygotujemy farbę. No i w zasadzie to nawet nie ma co gadać, tylko trzeba robić. Także jedziemy.
Wilgotność mamy już podbitą na poziomie 56%, a może jeszcze za chwilę troszeczkę włączę. Natomiast teraz jeszcze chciałem powiedzieć taką podstawową rzecz, czyli właśnie skąd się biorą te smugi, tak? Dlaczego tak to powstaje, że to nam nie wychodzi, tak? Zazwyczaj są dwie możliwości, no trzy może. Pierwsza to jest taka, że faktycznie sufit jest w miarę nierówny i faluje, tak? Czyli możemy go dobrze pomalować, ale cień, który będzie rzutować przez te górki, które są na tym suficie, będzie stwarzał cienie i będziemy to postrzegać jako takie smugi nie do malowania. No wtedy to wiadomo, najlepiej po prostu naciągnąć jeszcze raz sufit, tak żeby go wyrównać i jeszcze raz od nowa go pomalować. A drugą rzeczą, najczęstszą przyczyną, dlaczego powstają smugi, to jest to, że mamy niezbyt dobrze ustabilizowane podłoże. Co to znaczy? To znaczy to, że nawet jeżeli mamy gładź jakąś rzuconą, nie jest to gładź żywiczna, czyli nie jest to na przykład taki proform, tylko gładź, którą musimy później gruntować mleczkiem gruntującym, nie mylić z podkładem, to sam grunt nam po części nam wyrówna chłonność, ale to, czego nam nie zrobi przede wszystkim, to nie zamknie nam tego podłoża. I jeżeli nie damy żadnego podkładu, primera skutecznego, który totalnie nam odetnie to podłoże, no to niestety, stosując farbę nawierzchniową, jak jej nazwa wskazuje, ona ma być na wierzchu. Natomiast jeżeli będzie chłonąć, ten sufit będzie chłonny, bo nie będzie tego podkładu, albo ten podkład będzie nam słabej jakości, no to niestety ta żywica z całej tej farby zacznie nam wchłonąć, uszlachetniając nam tym samym tą naszą gładź, natomiast zostawiając substancje matujące, wybielacze oraz pigmenty, no, gdzie ta powłoka no, nie będzie, no raz, że miejscami będzie chłonąć, w drugim miejscu nie będzie chłonąć, więc w jednym miejscu będzie się trochę świecić, w drugim nie będzie się świecić, więc już będziemy mieli właśnie te szeroko rozumiane smugi. No a dwa, to co będzie, no to jeżeli ta żywica nam wejdzie, żywica, która jest w sumie kręgosłupem całej farby, jak ona nam wejdzie, no to niestety farba nie będzie miała swojej odporności. Tak? Czyli ważne jest przede wszystkim dobrze przygotować podłoże i to jest pierwszy krok, w zasadzie taki fundament, tak? Który należałoby faktycznie uczynić, żeby mocno wyeliminować problem, tak, powstały jeżeli chodzi o smugi. A druga rzecz, to teraz trochę o narzędziach. Na pewno dobre narzędzia pomagają. To, co pomaga, no to na pewno, tak jak Pelikana, mamy poręczne wiaderko, dzięki któremu jak wejdę na drabinę, nie będę musiał co chwilę schodzić do kuwety, tylko będę miał wszystko przy sobie. Zostawiłem rączkę. Wszystko będę mieć pod ręką. Także najpierw tak czy inaczej będę robić odcinki, czyli będę wchodzić na drabinę, odcinać sobie jedną płaszczyznę po kolei będę to odcinać, po czym dalej będę uzupełniać. Tutaj mamy sufit. Tutaj to pomieszczenie, w tym pomieszczeniu będzie sztukateria, będzie listwa przysufitowa. A w związku z czym no, o tyle mam fajnie, że nie muszę się jakoś tak starać, żeby równiutko odcinać ten sufit. Nie będzie też może czegoś takiego, że czasami zostawiamy pasek, czyli wtedy specjalnie zjeżdżamy białą farbą na ścianę i ją później cieniujemy. No tutaj mówię, tutaj nie muszę się aż tak starać. Wałki, jakie będę używać, to będzie seria Produzi. Będzie to Produzi 10 mm, 3/8 cala, czyli wałki stricte do farb nowej technologii, czyli cienkopowłokówki, farb rzadkich, które się bardzo fajnie rozkłada. Natomiast dlaczego one nie chlapią? Bo mają dużą lepkość, bo mają bardzo dużo żywicy. I teraz, jeżeli mamy jeszcze, no mówię, ustabilizowaną, zamkniętą tą ścianę primerem, tak jak tutaj mamy, to jest primer PVA Magica, wydajność farb nawierzchniowych jest o wiele większa, tak? No dlatego właśnie będę stosować tą dziesiątkę, która jest w sumie no, najdłuższym włosiem, taką jaką faktycznie można malować tego typu farby. Tak z ciekawości, jeżeli chodzi o Woostera, to Wooster ma dwa rodzaje wałków, tak? Jeden to jest taki najbardziej znany, to jest RR302, który nie ma na samym końcu, nie ma włosia, tak? Ma zaślepkę. Natomiast drugi, jest to nowy wałek u nich, to jest RR381. Wszystko oczywiście 10 mm długości, tak żebyśmy się dopasowali później do finalnego wałka. I ten już ma to włosie, ten dekielek zamknięte. Podstawowe rzeczy typu przygotowanie farby, no na pewno wymieszanie odpowiednie, po czym przecedzenie farby, narzucenie sobie do kuwet, zamoczenie wałków, odczekanie, nie wiem, 5 minut mniej więcej, po czym znowu jeszcze raz zanurzenie tych wałków, przeciągnięcie ich po tych tarkach i dopiero będziemy mogli przystąpić do malowania.
Jeszcze z takich rzeczy ciekawych, typu jak później, załóżmy, nie wiem, umyć ręce, albo jak zrobić to, żeby się szybciej umyć, no to zawsze warto sobie nakremować ręce na przykład i twarz, no bo wiadomo, przy malowaniu sufitu siła odśrodkowa wałka też robi swoje, nie ma farb stricte niekapiących, więc zawsze coś będzie kapać, więc jeżeli będziemy mieli nakremowaną skórę, tak, natłuszczoną, no to tą farbę bardzo szybko zmyjemy. To taki bonusik. Dobra. To teraz sprawdzę, czy włączyłem nagrywanie. Tak jak było widać, wymieszałem farbę, przecedziłem ją, zwilżyłem wałki, wrzuciłem je do farby, przejechałem po tej tarce kilka razy. Odstawiłem je teraz na jakieś takie dobre 10 minut, w trakcie jeszcze raz je zamoczyłem, także jesteśmy prawie gotowi już do malowania. No odcinka, no to wiadomo, pelikan bardzo się przyda. Jeżeli chodzi o już takie malowanie powierzchniowe, no bo najpierw zrobię sobie taką obramówkę, prawda, czyli ściany tej przedniej, można tak powiedzieć, tak, do tego bocznych, na mniej więcej wyjadę metr półtora, po czym będę już uzupełniał tak całościowo. Jak dojadę mniej więcej do tej linii, to z powrotem wchodzę robić odcinki. No i tak będę do samego końca sufitu. Jaką ja obieram strategię, tak? Nie obieram sobie strategii na zasadzie malować od światła, prawda, w dalszą część pomieszczenia. Obieram sobie taką strategię, żeby wybrać jak najkrótszą krawędź danego sufitu, po to, żebym nie musiał jakichś takich łączeń na środku robić, tak? I teraz tak jak tutaj mamy, no właśnie, kartonu miałem 15 metrów kwadratowych, powiedziałem tak strzeliłem, że mamy tutaj 16 metrów, no i faktycznie tak wyszło. Tak więc no, obieram sobie tą krótszą krawędź, która ma tam 3 z hakiem bodajże metra. I teraz istotna rzecz, tak, jakim kijem będę malować? Znaczy będę malować R090 Woostera, który rozkłada mi się na 1,22 m, do tego jeszcze wiadomo dochodzi około 40 cm rączki. No nie, na pewno nie będę tym malować, dlatego że jest on zbyt krótki. Musiałbym trzymać wysoko ręce w górze, po czym co by się objawiało tym, że bolałyby mnie po prostu ramiona. Dlatego wezmę Kij R091, który ma 1,22 m. Rozsunę go sobie, dodam rączkę i stojąc w jednym miejscu na samym środku pomieszczenia będę w stanie sięgnąć od jednego końca do drugiego końca bez żadnych łączeń, tak? Czyli będę malował tak jak de facto ściany, tak? Czyli nie będzie tych łączeń, więc tym bardziej będzie to prostszy i lepszy efekt końcowy. Myślę, że czas zaczynać. Przy wypełnianiu tego naszego sufitu należy też pamiętać, że jeżeli odsuniemy się już na mniej więcej, nie wiem, 1,5-2 metry, no to żeby już najlepiej nie wjeżdżać na tą samą powierzchnię, nie cofać się, tak? Też należy wziąć pod uwagę, że jeżeli właśnie tam będzie podsychać, to nagle zaczniemy widzieć, że mamy bardzo dużo jakichś takich niedociągnięć, prawda, czegoś takiego. To spokojnie, to trzeba wyczekać, nic z tym nie robimy, nie poprawiamy tego, dlatego że jak farba podsycha, no to automatycznie właśnie tworzy taki efekt, tak? I dlatego ważne jest, żeby z powrotem nie wjeżdżać, bo możemy sobie na przykład tylko i wyłącznie zepsuć. Natomiast przy samym malowaniu należy pamiętać, żeby bardzo dokładnie rozkładać tą farbę, bardzo dobrze cieniować. I tak, sufit już podsycha. No jakbym bardziej się przyłożył na samej końcówce, to ogólnie bym go zostawił już na gotowo. A tak, no to jutro kolejna warstwa, no już totalnie, totalnie finalna. I dla odmiany tym razem zacznę z tej drugiej strony, jadąc do tej, co zaczynałem dzisiaj. Jeszcze z takich informacji zużyliśmy troszkę ponad litr. Podejrzewam, że jakby zlać to wszystko z kuwet, to wyjdzie około 1,2, 1,3 Litra, coś takiego mniej więcej, na powierzchnię tutaj tego sufitu 16 metrów kwadratowych. Czyli de facto tak jak producent powiedział, taka jest mniej więcej faktycznie wydajność, tak sprawdza się ona. Natomiast warto wziąć pod uwagę, że mieliśmy tutaj rzucony primer Magica. Także to podłoże było już totalnie ustabilizowane, odcięte, tak? I jeszcze jedna rada, jeżeli zamierzamy malować następnego dnia, czy za parę godzin, chociaż najlepiej następnego dnia zawsze malować, nie myjemy wałków, tylko to co robimy, moczymy je bardzo mocno w farbie, po czym przykrywamy je workiem foliowym i tak sobie mogą spokojnie leżeć nawet kilka dni. Dzień drugi zaczynamy standardową procedurą, czyli podbiciem sobie troszeczkę wilgoci w pomieszczeniu. Do tego wymieszanie farby, przecedzenie jej. Wałki mieliśmy zostawione w folii, także już są namoczone, są wilgotne. No i co? I będę zaczynać, tak jak mówiłem, od drugiej strony teraz sufitu. Jedziemy.
O co chodzi jeszcze z tym cieniowaniem takim? Tak jak widzieliście, tam jak przejechałem, już tak wypełniałem ten sufit, to później jeszcze raz wchodziłem i dużym wałkiem już też wykańczałem tam przy narożnikach. Chodzi właśnie o to, żeby jeszcze dodać tą samą na pewno strukturę, tak, z tego dużego wałka. Natomiast o co chodzi w samym cieniowaniu? Tak jak wałek, prawda, mamy tutaj zaczepienie, także tutaj siła nacisku jest większa, jak malujemy, tu mamy mniejszą. I teraz automatycznie, jeżeli chcemy wycieniować, no to tu mamy trochę większy nacisk, jednakże ja jeszcze robię w ten sposób, że tą krawędzią mocniej naciskam, a ta praktycznie mi w ogóle nie dociska. I w tym momencie mam takie cieniowanie. Nie wiem, czy będzie to widać tutaj. Chodzi o to. O. To jest dość krzywa ściana, tak? Ale zobaczcie, że tu mi się robi taki cień, prawda? I to o to chodzi. O, tak jak tutaj jest to widoczne najlepiej.